Nie wiem, co mnie podkusiło, by zagrać w najgorszy horror w historii. O ile w ogóle możemy nazwać to horrorem, ale... E, tak, z tej strony Las Frutas, a to jest Garten of Banban. Skoro jest za friko, to nagram, czemu by nie? Mogę sobie zmarnować te pół godziny. Czy już tą grę widziałam? Oczywiście, że tak. Ale czy chcę spróbować jej sama? I zobaczyć, jakie będą moje odczucia po tym gównie? Tak. Dla rodzica, który szuka swojego zagino- zaginionego dziecka. Czas to bardzo ważna sprawa. Tak, klikaj na zegar, żeby pominąć czas. O kurwa, tam coś się paliło. Styrta się pali.
Nie wiem kto.
Dobrze. Mam niebieską kartę. To chyba niedobrze. Oj Boże, to jest moja zabawka. I co? A, baterii potrzebuję, no tak, zapomniałam. Bateryjki były gdzieś tu. Jest jedna i jest druga. Oj Boże, jest i moja zabawka. Leci do mnie. Hejka. Jedziesz? Jedzie. O kurwa. O siema! O wow. I co? I chujów sto. Nic mi nie zrobisz, ty jeben. Tu jest szkło. Nie, nic się nie stało. Gdzie jest mój... O. Tu jest moja zabawa. Czuję się, jakbym była w basenie z kulkami, co nie? Dobra. Nie przejmujemy się tym. O ty... Ty weź to może... Kliknij. Proszę. A, tu nie możesz. A tu możesz? Nie obijesz się o nic? Czyli chyba nie. O, jesteś idealnie na wprost. Nie pierdolnij. A, co? Chyba że ja mam tu iść najpierw. Ja mam tutaj iść, prawda? Prawda? O kurwa! Ale strasznie.
Dobra, i mam ci szukać jajra, tak? Tak, mam ci szukać jajek, bo dwa ci nie wystarczą. Jest drugie, czyli już podstawowe wyposażenie mężczyzny jest okej. Jajro. No, daj jajko. Ile ich już mam? Cztery? Cztery czy nie? Nie wiem. O, i nie, nie dronem. To trzeba kliknąć normalnie. I co, jak to kliknę, to z tego powinno wyturlać się jajo, nie? Nie. Co powinno się stać? Dronem mam to kliknąć? Tak, tak, tak. Gdzie on jest? O, tam jest. Chodź. Wow, mam jajro. Nakarmię cię. Zajebisty sound effect. No gdzie jest ostatnie? W spodniach? Jest! Jest, osa- A, jest ostatnie. Jest jajko. Jajko. Bardzo duże jajko. I co? Co ty mi dasz teraz? Ej, ja ci tego z mordy nie wezmę, ty to wypluj może lepiej. No, wypluj. Dzięki. Odbierz swoją nagrodę w buzi. To nie brzmi za dobrze, ale okej. Okej. Pierdolnij. Pierdolło. No. Kurwa mać. Daj mi młotek, by rozjebać całe to miejsce. I to. To, tak? Tak? O to chodzi? O to chodzi. Zajebista kanapa, nie? A jak ja się stąd spierdolę, to będzie trochę przypał, nie? To przyjdzie. To przyjdzie po moje dupsko. I ja to już wiem. Dobra. Kolorki. Jaki jest mój kolor? Zajebisty jest twój kolor. Dobra. Kiciek, jaki jest twój kolor? Twój był czerwony. Zostaj. Nie dronem! Ty byłaś biała. Kicia. Jesteś biała, Kicia. Ty jesteś zielony skurwysyn.
Ty jesteś fioletowa taka bardziej, nie? Jest tu fioletowy. Jak nie będzie, to znaczy, że jest różowa. I znaczy, że twórcy mają coś z umysłem. Ważne pytanie do samej siebie. Z której strony to był fioletowy? Czyli mają. Eee, a ty malutki, to ja nie wiem, czym ty jesteś, ale wiem, że on jest pomarańczowy. Mój ulubiony kolor. To co, wygląda na to, że ty będziesz... O, nawet się nie dowiem. A, ja mam to najpierw. Te, kurwa, birb. Uspokój się. Ej, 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 kochana. Daj se siana. Nie patrz tak na mnie. Uspokój się. No. Daj to. No. No nie, no rozjebie mnie. Ja cię widzę, kurwa. Ja cię, kurwa, widzę. Ty mnie... Majster! No i chuj. Wolałabym nie. Malutka, różowa. Różowy pierdolec. Ja nie umiem w parkour, nie? Ja nie umiem w parkour. Taka jest prawda o mnie, że ja nie umiem w parkour. Ja cię widzę, uspokój się. No i co? I co? I co? To się wysuwa? A może się wysuń, kurwa, co? Bo ona mnie zaraz rozjebie. No. Suniesz? Kurwa jebana. Ja się nie wystraszyłam, nie. Banban nie jest straszny. To nie jest straszne, ale mi wstyd teraz. Nie, wolałabym nie. Aż się kawki napiję. Kur... już mnie denerwuje. Co? Ja się odsunę lepiej, bo ona mnie zaraz w powietrzu złapie. Ja rozumiem, że to jest ptak, ale to jest kurwa jakiś struś. To nie lata. To jest nielot. No i co? Widzę cię. Przestań.
Dobra. To jest mój czas. To jest mój czas, by to się udało. Szybko. <laughs> Dobrze ci tak. Lecimy, ale nie wiem gdzie. Gdzie mam iść teraz? Gdzie mam iść? Tam, bo się świeci. To znaczy, że tu mam iść. Tu będą krzyczeć dzieci, pewnie. Ktoś umrze. Jak to śpiewała pewna osoba. Nie, dobra, nie przytoczę tego. To jest bardzo złe w kontekście dzieci. Tak. Miłej zabawy. Tutaj. Ja pojebałam kierunki. I co to ma być? Chodź, kolego. E? Nie wiem. A. No i co tu będzie? Nic. Super! To po co ja tu wchodziłam? A, by sobie kliknąć to. O kurwa. Ale kto takie coś wymyślił? Po co to jest? Przypomnijmy sobie, to jest kuźwa przedszkole. Na cholerę tam takie coś. Mój przyjacielu! Nie! No, chodź! No i nie pójdzie, nie może. Oho. Zielony skurwysyn, tak? Co mi bekasz do ucha? Przestań! No siema. Ty jesteś kurwa brzydki. To był koniec, tak?
Moja ocena jest taka. W gorsze gówno nie grałam.